Się tak, że człowiek chciałby nauczyć się języka angielskiego i ma takie pragnienie, ma takie marzenie. Problem w tym, że obecnie nie jest najlepszy czas na to, żeby się uczyć. I dla tych wszystkich osób, które są właśnie w takiej sytuacji, że teraz nie za bardzo mogą tego angielskiego się uczyć, a bardzo by chcieli, dla Was dzisiaj będzie ta poranna motywacja. Ale zanim zaczniemy, to przywitajcie się ze mną na czacie i dajcie znać, jak Wy się dzisiaj macie i co tam u Was dzisiaj słychać. Ja nazywam się Aleksandra Laird i witam Ciebie dzisiaj w porannej motywacji, czyli w przestrzeni, w której to dzielimy się naszymi przemyśleniami, inspiracjami, jakimiś naszymi mądrościami życiowymi. Bierze się to z takiego bardzo prostego faktu wręcz, to nie jest przekonanie, ale faktu, że kiedy człowiek chce się nauczyć języka angielskiego albo czegokolwiek się nauczyć, najpierw musi być wewnętrznie w dobrym miejscu. Bo jeżeli wewnętrznie nie jest w dobrym miejscu, to te funkcje mózgu związane z przyswajaniem nowej wiedzy po prostu nie są dla nas dostępne. Więc my potrzebujemy pracować nad naszą pewnością siebie, nad barierą językową, nad poczuciem własnej wartości, nad takim wewnętrznym wyciszeniem, dlatego że to jest dopiero miejsce, w którym jesteśmy w stanie czegokolwiek się nauczyć. Już nieważne jaka tam metoda, ale jeżeli wewnętrznie jesteśmy skonfliktowani, skłóceni, wewnętrznie zestresowani, przelęknieni, przybici, po prostu ta umiejętność przyswajania nowej wiedzy, nawet najlepszą metodą nauki, nie będzie dla nas dostępna. A mamy tutaj w porannej motywacji taką tradycję, że zawsze na początek się witamy. Dlatego, że my tutaj tworzymy społeczność. Wiecie, jak to jest w społeczności. Na wsi każdy każdego zna, albo znał przynajmniej, tak kiedyś bywało. W rodzinie każdy wie, kto jak się nazywa, kto kim jest, gdzie obecnie sobie tam, nie wiem, pomieszkuje. I tak samo jest u nas, więc proszę, nawet w szkole obecność się sprawdza, <laughs> więc ja Was tutaj wzywam do tablicy, proszę się wziąć i przywitać. A ja Was wyczytam tutaj po kolei. Puszczam listę, puszczam listę. Co u Was robiło na studiach? Sprawdzało obecność czy puszczało listę po sali? Dajcie znać. Więc ja puszczam listę, proszę się wpisywać. Dlatego witam serdecznie Martynkę Dziekoniuszewską z Londynu, w którym zapowiada się piękny dzień. Można się było tego spodziewać, no bo u nas jest dzisiaj tak masakrycznie pochmurno, że bardziej chyba pochmurnie być nie mogło. To już wiemy, kto nam ukradł słońce. Londyn. Niech Wam będzie. Myśmy mieli wczoraj piękny dzień, dzień wcześniej. Jutro też będziemy mieć, więc nacieszcie się tym słońcem jeden dzień. Niech i dzisiaj Wam poświeci.
Ela Suchorska, witam. Dawajcie, jaka pogoda u Was, bo oczywiście musi być przegląd pogodowy. Michał Pańczyk, dzień dobry. Waldek Krótki, cześć, cześć. Szczebrzeszyn, słoneczny, 16 na plusie. Szczebrzeszyn, czyli w sensie, że Reading. No to pozdrowienia dla Szczebrzeszyna. Weź tam Anglikom powiedz, żeby wypowiedzieli polski ekwiwalent nazwy ich miejscowości. <laughs> W Szkocji pochmurno, będzie deszcz. Przykro mi, Matynka. A może i dobrze, a może po prostu taki jest fakt, że tak jest i tak jest. I to nie ma wpływu na nas. Bogusia Mrowiec, jak tam cię dzisiaj pogoda traktuje? Daj znać. Edzia Koniuszewska, pociągi odwołane. A to dlaczego? Co tam się u was wyprawia? Gdynia, dzisiaj cieplutko, 14 stopni i pochmurno. No to bomba. Grażynka, cześć, dobrze, że jesteś. Pozdrowienia dla ciebie. Michał już jest w pięknej Polsce. Znowu? Znowu jesteś w Polsce? Ty to jesteś taki, wiesz, naprawdę well traveled. No dobrze. Edytka, puszczali listę, bomba. Kraków, zachmurzenie mało, 15 stopni. Słuchajcie, no to w takim razie jesteśmy wszyscy. Jest Izabelka Gór. Słuchajcie, a u nas jest dzisiaj bardzo pochmurnie. Boże. Że tak powiem, to niedobrze. To niedobrze, że tam się zdarzył jakiś wypadek. No to w takim razie w tej naszej pogodzie i niepogodzie, w tych naszych pociągach odwołanych, w tym, co sobie zaplanowaliśmy na dzisiaj, w tym, co jeszcze się wydarzy, pomiędzy tym, co jeszcze się wydarzy, a tym, co się już wydarzyło dzisiaj, bo u mnie to już się zdążyło bardzo intensywnie też dzisiaj wydarzyć. Zatrzymajmy się na chwilę. Weźmy taki głęboki wdech i wydech. Już się coś wydarzyło, jeszcze się wydarzy, ale w tym momencie jest teraz i tu się spotykamy. Jak dobrze, że jesteś. Dziękuję, że jesteś. Przeczytałam, słuchaj, wczoraj cię i fajny rozdział książki. Dzisiaj się tym rozdziałem z wami podzielę. Autorka opowiada historię chłopca, który padł ofiarą odkładania na później. <laughs> Kto jest bez winy, niechaj pierwszy rzuci kamień. Był do napisania referat o ptakach na biologię. No i jak to zwykle bywa, ja to już widzę siebie, słuchajcie, chłopiec poszedł do biblioteki, wypożyczył wszystkie możliwe książki na temat tych ptaków i one tam spiętrzone leżały na jego biurku aż do dnia przed terminem. No on miał 3 miesiące, żeby to zrobić, ale oczywiście, że przypomniało mu się dzień przed ostatecznym terminem. No i rozpacz czarna, <laughs> co ma być, zrozpaczony. Patrzy na te wszystkie książki i po prostu w ciemnej rozpaczy mówi, że on wie, że nie ma szans, żeby to na jutro napisać, że to jest za dużo, to za trudne. Nie, nie da rady. No i wyobraźcie sobie, że jego tata zauważył go w tej mizerii jego, w tej rozpaczy i mówi: słuchaj, zabierz się za ten esej ptak po ptaku. Ptak po ptaku. I dlaczego opowiadam Wam tą historię? Bardzo często, bardzo, bardzo, bardzo często zdarzają się tutaj, jestem świadkiem najbardziej niesamowitych historii tutaj w najlepszych kursach angielskiego. To są historie ludzi, którzy przyjechali do Wielkiej Brytanii, bardzo często bez języka w ogóle, i tam czasami próbowali coś, czegoś się uczyć, czasami nie próbowali, mieli lepsze efekty, gorsze efekty, ale wiedzieli, że to jest jeszcze nie to i mieli takie pragnienie, żeby tego angielskiego się nauczyć, więc co robili? No więc przychodzili często na bezpłatny webinar albo oglądali łatwo i powoli rozmówki u Oli. I wyobraźcie sobie, że największy hardcore chyba, który nam się trafił, to była pani, która przez 8 lat przyglądała się temu wszystkiemu, co ja robię i przez 8 lat mówiła sobie, muszę zacząć się uczyć języka angielskiego i przez 8 lat odkładała, aż w końcu po 8 latach przyszła do nas na kurs. Niesamowita. Bardzo często są takie osoby, które przychodzą, uczą się u nas i muszą zrezygnować. Mówią, muszę zrezygnować, ponieważ różne rzeczy się dzieją życiowe i rezygnują, bo teraz nie jest czas na to, żeby uczyć się języka angielskiego. I zauważcie, że są osoby, które odkładają przez 8 lat, bo teraz nie jest czas na naukę języka angielskiego, a są też osoby, które zaczynają tę naukę i się poddają, bo teraz nie jest najlepszy czas na naukę języka angielskiego.
A ja bym chciała Wam coś powiedzieć, bo często ludzie pytają, Ola, od czego zacząć naukę języka angielskiego, jak zacząć, no bo to jest taki trud na początek, nie? Że jak człowiek chce zacząć, a tych czasów gramatycznych tak dużo, tego słownictwa i tego wszystkiego, i pytają mnie, jak zacząć. No i ja zawsze im próbuję powiedzieć, jak zacząć, ale to im wcale nie pomaga, no bo oni mają na każdą moją odpowiedź, oni mają swoje ale, więc ja dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć, jak najlepszy sposób na to, żeby nie zacząć nauki języka angielskiego, dobra? No to jedziemy. A Wy dokładajcie swoje własne, bardzo Was o to proszę. Najlepszy sposób na to, żeby nie zacząć nauki języka angielskiego, to kupić sobie porządną książkę do gramatyki i zacząć przerabiać wszystkie czasy, bo być może znasz te wszystkie czasy, ale jeszcze ci się mieszają, więc postanawiasz, że naukę zaczniesz od uporządkowania wszystkich czasów. To tak nie zaczynaj. Jak najlepiej nie zacząć nauki języka angielskiego. Nie zacząć od chodzenia codziennie do pracy, do fabryki w głębokim przeświadczeniu, że nauczę się od Anglików. Jak najlepiej nie zacząć nauki języka angielskiego. Najlepiej nie zacząć od tego, żeby wpisać sobie w internecie nauka języka angielskiego i zobaczyć, jaka to jest bezkresna ilość niekończąca się materiałów. Najlepiej nie zacząć nauki języka angielskiego od takiego wielkiego wow, wi, wi, hura, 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 teraz będę się uczyć i uczenia się po 3 godziny dziennie. A potem 2, bo już troszkę mniej czasu i chęci, a potem godzina, a potem to już w ogóle nie. Zdecydowanie najlepszy sposób na to, żeby nie zacząć się uczyć języka angielskiego, to jest wziąć słownik i próbować nauczyć się wszystkich słówek. Zdecydowanie najlepszy sposób, żeby się nie nauczyć języka angielskiego, to jest rozwiązywanie takich zadań, wypełnianie luk, żeby skupiać się tylko na tym, czego brakuje, czego nie ma, co jeszcze niedoskonałe. Najlepszy sposób na to, żeby nie nauczyć się języka angielskiego, to zdecydowanie zakupić sobie nowy zeszyt, nowy długopis i poczekać z nauką do poniedziałku. Najlepszy sposób, żeby nie uczyć się języka angielskiego, no to jest słuchanie rad naszych kolegów, którzy mówią, a po co ci to? Przecież i tak angielski nie jest ci potrzebny. Na absolutnie najlepszy sposób na to, żeby nie uczyć się języka angielskiego, to jest poczekać jeszcze tylko troszkę, aż zwolni ci się troszeczkę czasu w swoim grafiku, no bo obecnie pracujesz na dwie prace, no bo chcesz się oczywiście dorobić, odbić jakoś finansowo.
Najlepiej, żeby nie nauczyć się języka angielskiego, najlepszy sposób to byłoby właśnie troszkę poczekać, aż spotka się swoją miłość życia, bo wtedy teraz taki człowiek trochę samotny, w sumie nie wiadomo, po co miałby się tego angielskiego uczyć, lepiej poczekać, aż spotka miłość swojego życia. Aż potem lepiej poczekać do ślubu, a potem poczekać, aż sąd orzeknie rozwód. Należy również poczekać, aż urodzą się dzieci, no bo wtedy człowiek będzie mógł troszeczkę zwolnić, będąc z dzidziusiem w domu. A następnie, jak już ten dzidziuś się urodzi, to należy poczekać, aż przestanie ząbkować, no bo człowiek niedospany to nie da rady się uczyć. Jak już dziecko przestanie ząbkować, to należałoby odczekać jeszcze tylko troszkę, aż przestanie chodzić na te wszystkie zajęcia dodatkowe i sportowe, no bo człowiek przecież cały czas wozi, tylko praca dom, praca dom, praca dom, praca dom. Następnie zdecydowanie należy poczekać jeszcze tylko troszkę, aż te dzieci wyjdą z domu, bo wtedy człowiek będzie mieć w końcu czas na siebie, a potem odczekać, aż będą wnuki. A potem odczekać, aż te wnuki troszeczkę odrosną, no bo wiecie, przy wnukach to ręce pełne roboty. A potem należy jeszcze, jak człowiek chciałby się nie nauczyć języka angielskiego, jeszcze troszeczkę poczekać, aż poprawi się jego stan zdrowia, bo generalnie już się coraz gorzej zapamiętuje, no bo mózg nieużywany do zapamiętywania od dłuższego czasu, no więc wiadomo, że ta pamięć nie najlepsza, ale jak tak człowiek sobie może jakieś suplementy dokupi, może jak troszeczkę tak odpocznie, zwolni, no to wtedy mu się to zapamiętywanie poprawi. Następnie należy poczekać, aż lekarz powie, postawi diagnozę, że zostało ci 6 miesięcy życia, a następnie umrzeć razem ze swoimi wszystkimi niespełnionymi marzeniami i planami, które były sparaliżowane i uniemożliwione przez swój brak znajomości języka angielskiego. Oto sposób, jak nie nauczyć się języka angielskiego i nawet nie zacząć się uczyć. A dla tych wszystkich osób, które chciałyby poznać sposób na to, jak zacząć się uczyć języka angielskiego, to mam odpowiedź bardzo prostą: ptak po ptaku. Jedyny sposób to jest ptak po ptaku. Jeden po drugim, jeden mały krok za drugim krokiem. I dla tych osób, które jeszcze gdzieś się zastanawiają, to chciałabym Wam powiedzieć, że za niecałe 2 tygodnie poprowadzę, za 2 tygodnie, za równe 2 tygodnie, a widzisz, poprowadzę szkolenie, podczas którego pokażę Wam, jak w tydzień można zacząć mówić po angielsku. Oczywiście jest to dla wielu osób mało prawdopodobne. Tydzień to chyba trzeba byłoby się uczyć bardzo dużo, a to trzeba tylko 15 minut dziennie. Bo tak naprawdę, żeby zacząć mówić, to bardzo niewiele potrzeba.
Więc jeżeli potrzebujecie jakiś sprawdzony sposób, no to zapraszam. Link jest w opisie. Będzie można sobie kliknąć i dołączyć. A w ogóle zachęcam Was do tego, żebyście sobie dołączyli na to szkolenie, bo dodatkowo w bonusie jeszcze daję natychmiastowy dostęp, wiecie do czego? Do bezpłatnego minikursu angielskiego. Każdy, kto się zapisuje, od razu dostaje dostęp, no, w oczekiwaniu na szkolenie. Moje anioły, to tyle. Życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić. Przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile masz świadomość tego, jak nie zacząć uczyć się języka angielskiego oraz jak zacząć. Moje anioły, ptak po ptaku, krok po kroku, słówko po słówku. Widzimy się na bezpłatnym szkoleniu oraz w porannej motywacji jutro rano, a oczywiście wszystkie osoby, które są w klubie u mnie, uczą się angielskiego. Dzisiaj mamy konwersację, zapraszam Was bardzo serdecznie. Przygotuję dla Was coś fajnego i jeżeli Wy przyniesiecie jakiś temat, to zrobimy Wasz, ale jak nie przyniesiecie tematu, to zrobimy mój, więc na pewno będzie ciekawie i twórczo. Moje anioły, cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia.